Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować coś z akcesoriów do e-papierosów. Mianowicie będzie to nowość, jaką niedawno wypuścił Vision. Będzie to bateria Vision tysiąc trzysta miliamperogodzin bez regulacji napięcia. Może pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy logo. Jest ona srebrna, tak zwana wersja Stel. Gwint pięćset dziesięć Eagle, czyli zewnętrzny i e, wewnętrzny. E, porównam do spinnera z regulacją napięcia, również tysiąc trzysta miliamperogodzin. I różnica jest znacząca. <clears throat> Jest ona około pięć centymetrów niższa. Ta grubość jest taka sama. Oczywiście warto tutaj podkreślić, że baterie tysiąc trzysta powinny być trochę krótsze od zwykłych baterii tysiąc sto i grubsze. E, należy wystrzegać oczywiście podróbek, które są na Allegro. E, z drugiej strony mamy takie logo Visiona. E, bateria o napięciu cztery wolty. <clears throat> E, posiada oczywiście system blokady pięciokliku, mamy niebieską diodę. Czyli oczywiście pięć razy klikamy, bateria się blokuje. <clears throat> pięć razy puszczamy, bateria jest aktywna. Cóż mogę powiedzieć o tej baterii? Jest mała, jest poręczna. E, wersja Stel idealnie komponuje się z parownikami, na przykład z, z protankiem. Tutaj mam protanka dwójkę. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Naprawdę bardzo fajnie się komponuje z tulejką dystansową. Napięcie trzyma naprawdę bardzo dobrze. E, posiada oczywiście stabilizację napięcia, czyli e, bateria cały czas otrzymuje jednolite napięcie. E, kiedy już zostanie wyczerpana, po prostu się wyłącza, a nie tak jak w innych bateriach bez stabilizacji, e, które po prostu słabną e, z każdym, z każdą minutą, jak się jej e, używa. E, cena jest przystępna, e, jak do dla baterii o takiej pojemności. E, osobiście palę dość dużo i ta bateria starczy, starczyła mi na około e, trzech i pół dnia nawet, bez ładowania. To jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. E, oczywiście jest, są jeszcze w egzemplarze w wersji black, czyli pokryte taką czarną strukturką jak standardowe baterie e, Eagle. E, no i cóż, no, może pokażę, jak to działa.
<clears throat> No to teraz wady i zalety. Wad tutaj na razie nie zauważyłem, natomiast zaletą oczywiście jest to, że ta bateria jest bardzo mała. Bardzo mała, trzyma się dobrze w dłoni, nie wystaje, e, tak jak na przykład stary Vision z regulacją napięcia. Trochę tutaj nam wystaje. Tutaj jak chwycę, to po prostu się chowa bateria. Można sobie w ten sposób, że pod-, podpieramy sobie palcem i wapujemy. Bateria naprawdę bardzo, bardzo fajna. Polecam e, ją skorzystać z niej. Dostępna jest w sklepie New seven Smoke. E, cena jest również przystępna, jak na baterię takiej pojemności i jest to e, stuprocentowa pojemność. Mm, nie jest to żadna podróbka, tak jak możemy dostać na Allegro baterię tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tysiąc pięćset pięćdziesiąt, tysiąc siedemset. Takich pojemności nie ma. E, <clears throat> cóż mogę więcej powiedzieć? No, jestem bardzo zadowolony z tej baterii. Naprawdę polecam każdemu, kto miał już do czynienia z wyrobami Visiona, <clears throat> bo producent naprawdę trzyma poziom. No i więcej tutaj chyba nie trzeba nic mówić. Polecam tę baterię. Jako akcesoria dostaje ode mnie szósteczkę, naprawdę zasłużoną. Jest stylowa, fajna, pojemna, wygodna i ergonomiczna. To było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do lajkowania naszego fanpage'a. Cześć.